Bardzo zależy mi na podnoszeniu kultury pogrzebu, mówi Patrycja Owczarzak, mistrz świeckich ceremonii pogrzebowych. I nie chodzi tylko o piękną i niezapomnianą ceremonię pogrzebową. Także o to, czy pozostawimy po sobie, w cudzysłowie, porządek. A o szczegółach opowiada sama mistrzyni ceremonii. Rozmawiałem kiedyś z księdzem Janem Kaczkowskim i powiedział mi, że śmierć powinna być domknięta. W tym znaczeniu, że ile się da powinno zostać wypowiedziane, dopowiedziane za życia. To jest bardzo ważny moment i potem to zostaje w człowieku.
Mhm. Zgadzam się i zawsze podkreślam w rozmowach z rodzinami, które trafiają pod moją opiekę, że w życiu mamy etapy. Dzieciństwo, dojrzewanie, bycie w rodzinie, w powołaniu i tak dalej, i tak dalej. Jednym z tych etapów jest śmierć. Z każdym z tych etapów trzeba się pogodzić. Bez względu na to, jak bardzo cierpimy, nie możemy tym cierpieniem dawać sobie takiej schedy na przyszłe lata, które będzie dla nas potężnym obciążeniem, dla nas i dla naszych bliskich. Dlatego najlepiej byłoby to zrobić w momencie pogrzebu, oczywiście, czyli odciąć się taką kreską. Ale po to jeszcze mamy ten symboliczny rok żałoby, żeby jeszcze wiele spraw uporządkować, bo przecież jak to się mówi, no i w tym jest dużo prawdy, śmierć przychodzi najczęściej z zaskoczenia. Tu co prawda mocno bym oponowała, patrząc przez pryzmat mojej posługi, no ale trzymajmy się tego, co mówią ludzie. I jeżeli oni tak mówią, to znaczy, że potrzebują jeszcze tego czasu, przynajmniej rok, żeby pewne sprawy pozamykać. Także tak, zdecydowanie pogrzeb jest y, ostatnim elementem, powiedzmy, że <laughs> naszego życiorysu tutaj na ziemi, ale dla naszych bliskich jest jeszcze ta chwila, kiedy mogą coś uporządkować i dopiero po jakimś czasie odkreślić to tą kreską.
Czy żałoba trochę nas trzyma przy życiu, w cudzysłowie?
Powiem tak, dla mnie żałoba, i zawsze to powtarzam, jest papierkiem lakmusowym wszystkich relacji w rodzinie. To nie jest tylko ten efekt samej śmierci bliskiej osoby. Dlatego rozmawiając z rodzinami już, przygotowując ich do ceremonii pożegnania, ja już wchodzę głęboko w te relacje rodzinne. Oczywiście na tyle, na ile mi pozwala rodzina, a przeważnie pozwala. A to oznacza, że tego bardzo potrzebuję. I wie pan, to nie tylko chodzi o to, czy oni sobie podadzą na przykład rękę na pogrzebie, bo nie jestem cudotwórcą. Czasami mi się to udaje pod wpływem rozmów przekonać do tego, ale czasami nie. I stoję na rozdrożu, widząc, że są dwa obozy na przykład podczas ceremonii. Ale też mam bardzo dużo świadectw post factum po dłuższym czasie, że ludzie do mnie dzwonią i cieszą się, że na przykład udało im się wiele z tych relacji zweryfikować, więc żałoba, tak, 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 on był takim punktem wywoławczym.
Paradoksalnie to pogrzeb był katalizatorem jakichś zmian.
Mam nadzieję, że i rozmowa.
Mówię o tym domknięciu także w kontekście pewnych ostatnich słów, które się wypowiada na łożu śmierci. To działa oczywiście w obie strony, bo to nie jest tylko tak, że osoba, która odchodzi, ma coś ważnego do przekazania.
Mhm.
Ale czasami się nie udaje, no bo śmierć, tak jak pani powiedziała, przychodzi z reguły nagle.
I pani ma taki sposób trochę na to, że warto wcześniej o tym pomyśleć. I to jest pani autorstwo publikacji, która nazywa się bardzo wymownie Funeralna Lista Życzeń.
Tak, bardzo się cieszę, że ta publikacja powstała, aczkolwiek też proszę brać pod uwagę, że ja prochu nie wymyśliłam. Z pewnością takie publikacje już miały miejsce pod innymi tytułami. Jest na pewno Czerwona Teczka w Hospicjum Puckim, z tego co mi wiadomo.
Czyli u księdza Kaczkowskiego, o którym rozpoczęliśmy
Natomiast zgadza się. <clears throat> Zgadza się. Ja mam po prostu taką, a nie inną wizję tej listy i ona powstała pod wpływem rozmów z rodzinami. Uważam, że jest to dokument potrzebny, bo zwracają się do mnie ludzie na długo, długo przed momentem ich śmierci, będąc w sile wieku, którzy już chcą zadbać o to, żeby pozostawić po sobie bardzo istotne informacje, tak organizacyjne, ale również i refleksje. Oni już są w tak trudnych relacjach z innymi ludźmi, no myślę tu głównie o ich bliskich, wiedzą, że za życia nie są w stanie czegoś wyprostować.
rozplątać.
Tak. To są bardzo trudne sytuacje, ale ta lista daje im szansę, żeby tam wszystko zapisać. Ja pomagam konkretnymi pytaniami.
Od razu powiedzmy, to nie jest żaden testament, to jest bardziej rodzaj testimonium, czyli takiego aktu woli.
Nie. Takiego świadectwa swojego życia i przesłania. Rzeczywiście to nie ma mocy prawnej, podkreślam. Testament może być załącznikiem do listy, wręcz powinien być, do czego też gorąco nakłaniam po wielu przypadkach z mojej profesji i rozmowach z prawnikami. Natomiast <laughs> mało kto zdecyduje się na ten krok, ja o tym wiem.
Pani to podzieliła zresztą na różne etapy.
Więc mhm.
Są sprawy organizacyjne, czyli jednak wbrew pozorom wielu ludzi chciałoby w bardzo konkretny sposób pożegnać się z tym najlepszym ze światów.
My, mhm. Myślę, że podświadomie każdy, nie wiem dlaczego u części z nas jest taka obawa, że jak już wypełnią tą listę, to już przyjdzie niebawem ten <laughs> rychły koniec. Natomiast proszę mi wierzyć, to jest niesamowita ulga. Ja swoją listę wypełniłam i odczułam ulgę, że jeżeli wyszłabym teraz za drzwi i coś by mi się stało na ulicy, to moja rodzina jest zabezpieczona wszystkimi informacjami, których ja na co dzień no, nie praktykuję, żeby im je rozdawać, bo jest to całkowicie zbędne.
Tu są informacje o tym, gdzie szukać ewentualnie, czy zamknąć rachunki za prąd, wodę, gaz, login i hasło do portalu Obywatel, profilu zaufanego, bankowe konta, telefony komórkowe, piny.
Naj... Wszystko. Naj... Tak jest.
Rzeczywiście bardzo to jest szczegółowe. Ja nie pomyślałem, że można aż tak szczegółowo się określić.
Ja nawet myślę, że nie wszystko pewnie tam zapisałam, aczkolwiek konsultowałam to z kilkoma właścicielami zakładów pogrzebowych, bo oni tak naprawdę stykają się najbardziej z problemem nieświadomości, kiedy przychodzi do nich rodzina z prośbą o organizację pogrzebu osoby bliskiej i nie zna odpowiedzi na podstawowe pytania. Czy ceremonia ma być w sumie religijna, ale może jednak świecka? Czy to ma być pochówek trumnowy, czy jednak ma być kremacja? No bo w sumie tata się nie zdążył określić. Albo mama nam nigdy nie chciała o tym powiedzieć, bo nie chciała rozmawiać o śmierci.
No tak, to do funeralnej listy życzeń wrócimy za chwilę.
A kiedy przyjdzie także po mnie, Zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
Pani Patrycja Owczarzak, mistrz świeckich ceremonii pogrzebowych. Rozpoczęliśmy rozmowę o tym, co warto zapisać w funeralnej liście życzeń dla bliskich, dla wszystkich tych, na którym nam zależy. Mówiliśmy o sprawach praktycznych, ale są też takie refleksje duchowe. I ludzie często chcą się podzielić albo jakąś golden rule, jakąś zasadą, którą się warto może kierować, albo jakimś wnioskiem generalnym, który wynieśli z życia, albo jakimś faktem, o którym ktoś nie wie, tajemnicą. I to też jest miejsce, funeralna lista życzeń na to, żeby coś takiego wypisać, wyrzucić nawet z siebie, można powiedzieć.
Wie pan, co uważam za największą przyjemność w życiu? Ciekawą rozmowę. A rozmów niestety brakuje. Ludzie są bardzo niewysłuchani. Zwróćmy uwagę, jak my sami niecierpliwimy się, kiedy ktoś dzieli się z nami swoimi kłopotami, odczuciami, czymkolwiek. Zaczynamy grzebać w komórce, przekładać dokumenty. Bardzo często jestem świadkiem takich sytuacji. Dlatego ja rozmawiam wyłącznie z osobami, które umieją mi patrzeć w oczy. I tak samo, kiedy ja rozmawiam z rodzinami, nigdy nie ośmieliłabym się zaproponować rozmowy telefonicznej, kiedy ja prowadzę auto. Zawsze jest to ten problem, że ja odkładam rozmowy z rodzinami na późne godziny wieczorne, kiedy ja wrócę do domu z trasy i ze spokojem mogę im ten czas poświęcić. I chciałabym, żeby wszyscy tak się wzajemnie traktowali. Do czego dążę? Tych rozmów brakuje, więc ludzie nie mają się komu pożalić, podzielić swoją refleksją. Każdy wydaje się być ten mądrzejszym i tu tkwi problem. I ludzie zamykają się w sobie. To są potężne blokady na całe lata. No ale kiedy przychodzi ten czas ostateczny, to człowiek ma wrażenie takiej potwornej pustki wokół siebie i myślę, że chciałby coś po sobie zostawić, a ja wiem, kiedy dzieci żegnają na przykład swoich rodziców, różnie to było w ich relacjach za życia i tak bardzo za rodzicami tęsknią. To ja najczęściej potem <laughs> recytuję im dezyderatę na pogrzebach, żeby chociaż miały takie poczucie, że ktoś powiedział w imieniu jego rodzica to dobre słowo, nie?
Piękny, uniwersalny tekst. Ja parę takich pytań, które tutaj się pojawiają, jeszcze pozwolę sobie zacytować. Moja rodzina jest miejscem na to, żeby wymienić swoich bliskich, moje uczucia i ważne wspomnienia z nimi związane, moje autorytety w rodzinie. Czy mój zawód dał mi szczęście? Moje życiowe pasje, zainteresowania. Okazuje się, że ktoś może całe życie nie wiedzieć, że obok ktoś ma swój świat mikro.
Mhm. Tak.
Przeprosiny, że nie zdążył czegoś ktoś powiedzieć za życia. Podziękowanie. Moja muzyka, która była mi szczególnie bliska.
Mhm.
Te wszystkie rzeczy możemy zawrzeć i myślę, że dużo nam to mówi.
To jest uniwersalne narzędzie. Równie dobrze może się nim posłużyć osoba wierząca, jak i niewierząca, która absolutnie w sposób świecki podchodzi do pogrzebu.
Oczywiście, że tak, bo tam już w pierwszej części organizacyjnej mamy jasno określone pytanie, czy chcemy pochówku religijnego, czy świeckiego. I to jest na dobrą sprawę chyba jedyne pytanie, które dotyczy kwestii właśnie naszej wiary bądź niewiary. Cała reszta dotyczy po prostu naszego życia. I ja też swojej posługi tak nie rozgraniczam. To, że jestem mistrzem świeckich ceremonii pogrzebowych, po to jest ta nomenklatura, żeby ludzie kojarzyli, no, że ja nie jestem duplikatem księdza.
A nie konkurencją.
To nie o to chodzi, ani konkurencją. Natomiast w czym rzecz? Jest to alternatywa. Od zawsze tak było, że były osoby wierzące i niewierzące. I mistrzowie byli zawsze. Natomiast teraz jeszcze doszła inna sprawa, mianowicie, no niestety, mamy trudną sytuację z Kościołem. W związku z powyższym wiele osób jawnie odstępuje od instytucji Kościoła, ale nie odżegnuje się od wiary.
Ale także dla osób niewierzących pogrzeb to jest ważny akt w tym znaczeniu, że także ludzie niewierzący chcą bardzo drobiazgowo swoje odejście zaplanować i korzystają z usług mistrza.
Zgadza się, ale powiem panu tak, nie, nie ograniczajmy się do wiary w Boga, ponieważ nawet wybitny ksiądz Piotr Pawlukiewicz świętej pamięci mówił, że każdy chce w coś wierzyć. Każdy. I ja tak sobie myślę, że przez pryzmat mojej posługi mogę śmiało powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi chce w coś wierzyć. Na pewno w nieśmiertelność duszy.
Jeszcze zdanie o, o mistrzu świeckich ceremonii pogrzebowych. Nie każdy pewnie nawet zdaje sobie sprawę, że istnieje ktoś taki jak mistrz świeckich ceremonii.
Myślę, że upłynie jeszcze dobra dekada, zanim mniej więcej wszyscy będą dobrze zorientowani, kim jest mistrz i w jakim celu posługuje. Natomiast na dzień dzisiejszy nie mówiłabym aż tak śmiało, że ta liczba drastycznie rośnie. To nie tak.
Ale pani nie narzeka na brak zamówień.
No, gdybym pracowała tylko tu na miejscu, w Poznaniu, to tych ceremonii byłoby kilka w miesiącu. Dlatego też współpracuję w tej chwili, no to już jest blisko osiemdziesiąt zakładów pogrzebowych z całej Polski. To jest najlepsza akurat statystyka. Są zakłady, które mają pogrzeb świecki czasami raz na rok. To powiedziałby pan, że ta liczba rośnie? Nie można generalizować, trzeba się odnieść do konkretnego środowiska. I są takie miejscowości, gdzie były garnizony na przykład. Tam zupełnie inaczej ludzi wychowywano, to tam będzie tych ceremonii świeckich więcej. Natomiast są środowiska małe, wiejskie, tam gdzie są parafialne, malutkie cmentarzyki, gdzie ludzie nie wyobrażają sobie pogrzebu innego niż religijny. I kiedy pojawia się tam mistrz, budzi grozę. Ja im się <laughs> prywatnie nie dziwię w takim pierwszym odruchu, bo nikt im o tym nie powiedział. Kto miał mówić? Ksiądz? To tak samo jak ksiądz nigdy nie powiedział mi na katechezie, że w katechizmie Kościoła katolickiego jest punkt, gdzie jest napisane wyraźnie, że pogrzeb nie jest sakramentem.
I nie ma obowiązku, aby sprawowała go osoba duchowna.
Pani obecność budzi niekiedy jakieś kontrowersje ze strony Kościoła?
Temat bardzo bolesny, doświadczyłam wielu przykrych słów, jeśli nie wprost, to takich um, zawoalowanych. Myślę, że to wynika kompletnie z niedojrzałości osób, które sprawują posługę kapłańską. Nie generalizowałabym, tutaj zaraz nie uderzałabym w Kościół, bo ja równie często spotykałam księży bardzo mi życzliwych. Na pewno jest to dla nich temat trudny i ja zawsze będę się podpierała dwoma księżmi. Jeden, który mnie do tej posługi przekonał ostatecznie, a drugi, który mnie cały czas wspiera i cieszy się, że jestem na tak zwanym rynku i uczy o mnie w szkole swoje dzieci na katechezie.
A mistrz świeckich ceremonii tak samo jest potrzebny do tego domknięcia i na pogrzebie świeckim, i na pogrzebie religijnym.
Zgadza się.